Dzisiaj nagram poradnik z Terrarii, jak zabić Wall of Flesha. To będzie krótki poradnik. Potrzebny wam ten miecz i taki łuk, jaki tutaj widzicie. No i najlepiej to tak, dwa staki dynamitu, tak jak widzicie, jak ja tu mam, bo trzeba będzie się wykopać do ostatniego biomu, czyli do jakby piekła i to trochę zajmuje czasu, więc najlepiej to, jak macie pieniądze, to najlepiej to wykopać właśnie dynamitami. Dobra, więc ja tu mam, ja już przed odcinkiem wykopałem dziurę, więc ja tu wskakuję. Dobra, idziemy, idziemy. No, tak jak mówię, najlepiej sobie po prostu kupić dynamity i to zrobić. To będzie dwa razy szybciej. Albo trzy. Dobra, już zaraz już będziemy. Dobra, jesteśmy. Okej. Dobra. I teraz, aby przywołać Wall of Flesha, potrzebna jest lalka voodoo Gajta, która dropi się z demonów. Dobra, to teraz wam pokażę, jak ona wygląda. To jeśli nie macie skrzydeł, to najlepiej zbudować platformę taką dużą, żeby było łatwo się poruszać i łatwo przed nim uciekać. Albo dropnijcie mauta i tą pszczółkę, która jest z Queen Bee. No i ona lata i działa podobnie do skrzydeł. Można ją znaleźć na biomie dżunglowym. Okej, dobra, a więc już wam powiedziałem, co trzeba mieć i teraz wam tak szybko pokażę, jak ona właśnie tutaj się prezentuje, jak ona wygląda. Wygląda ona tak, być może ją macie, ale po prostu nie widzieliście, że to jest ona. No i no i ona pozwala właśnie na szybkie uciekanie przed potworem. Znaczy się Wall of Fleshem. Będzie wam potrzebny Star Fury, który jest na latających wyspach, i łuk Bee, który wylatuje z pszczół. Przyda wam się Space Gum z meteorytu i Beenady. No, i to są właśnie te dwie bronie, które wam teraz pokazuję. I no, one się wam przydadzą, bo one są właśnie dobre. Z tych właśnie broni bardzo szybko możecie, no właśnie, no go zabić. I to wam bardzo właśnie ułatwi sprawę i właśnie ważną rolę grają właśnie te dwie bronie, które wam teraz pokazałem. Dobra, to ja już będę powoli brał tą lalkę i sobie zaraz będę ją przygotowywał, żeby właśnie, no, wezwać już go. To tak. No i tu sobie zaraz musimy sobie odpowiednio stanąć i jak już wrzucimy tą lalkę, to wtedy, jak już widzicie, ją mamy go już przywołanego. No. I najlepiej Najlepiej używać na niego bee nade'y i bee łuk. Jak widzicie, pszczółka jest bardzo dobra w uciekaniu. Jak widzicie, dzięki naszemu łukowi Wall of Flesh ma już mało HP. Najlepiej trafiać w te wystające macki. Jak je rozwalicie, te macki, będzie wam bardzo łatwo. Jak widzicie, boss miał mało HP i go już rozwaliliśmy. No i teraz mamy tu takie coś. I musimy to przykopać kilofem. Zaraz biorę kilof. Ale ja niestety zapomniałem kilofa. A to dobra, a to wiecie co? Ja sobie użyję do tego dynamitów, bo dynamitem też to można zrobić. Dobra, mam nadzieję, że nie zginę. Chwila, okej. No i teraz sobie to bierzemy. Tutaj macie taki loot, nie chcę wam mówić i pokazywać, co to jest, więc po prostu tutaj macie zdjęcie tego lootu. No. Jeśli gracie na ekspercie, to wam dropną się treasure bagi. To jakby są takie worki, z których po prostu wypada dodatkowy loot. No jak widzicie, to bardzo łatwy, prosty sposób. Bułka z masłem, nawet dla takich w miarę początkujących, nie trzeba mieć aż tak dużo rzeczy. No i to by było chyba na tyle z tego poradnika. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie suba, łapkę w górę i wbijajcie na mojego Instagrama, który jest w opisie. No i siema!